Cześć, tu KrzysztofBasel z Applemanii. Chciałem Wam pokazać iPada. Mam go od kilku dni. Zobaczmy, jak on wygląda naprawdę. Pierwsze, co rzuca się w oczy, pewnie już to widzicie. Pięknie zabrudzona powierzchnia iPada, która teoretycznie jest pokryta jakąś, jakąś powłoką, która ma chronić przed zabrudzeniami, ale jak widać po kilku minutach używania iPad jest totalnie brudny. Na szczęście filtr ten, czy ta powłoka pomaga go oczyścić. W trzydzieści sekund jesteśmy w stanie go bardzo szybko zwykłą koszulką wyczyścić. Teraz tego nie będę robić, ale, ale dokładnie tak jest, wierzcie mi. Więc zobaczmy, jak iPad wygląda w środku. Pierwsze co, to pierwszą aplikację to kalendarz, znany z naszych Maców. Widok ogólny, jest to rozplanowane tak jak, tak jak w Mac O S X. Tu mam listę widoków, dzienny, świetny, świetny układ, podział na, tutaj na godziny, zadania, krótki kalendarz, widok tygodniowy. To tylko tak na, na, na test tutaj wrzuciłem jakieś zadania. Wygląda to dokładnie tak samo jak na, na komputerze. No i widok miesięczny również podobny. I ogólna lista zadań. Lista zadań pokazane kiedy. Na dole jest timeline, czyli lista, lista czasu. Um, możemy sobie tutaj zmieniać dni, przeskakiwać. W tym widoku może lepiej przeskakiwać z dnia na dzień. Tu nam się pięknie kartki przekładają. Jak chcemy wrócić, wystarczy nacisnąć today. Wracamy do naszego dzisiejszego dnia. Um, dodawanie eventów. W prosty sposób wrzucamy nazwę. Tutaj wybieramy czas. No chyba wszystko jest jasne. Rodzaj kalendarza i gotowe jest. Jak zmienić datę tego wpisu? Normalnie na Macu po prostu klikamy na to, przesuwamy, rozciągamy jak chcemy. Tutaj jest to zrobione trochę gorzej. Niestety nie da, nie da rady. Trzeba wejść w, w ustawienia i zmienić datę. Tu jest wyszukiwarka, także wygląda to bardzo fajnie. Również w takim widoku daje radę. Jedno z moich podstawowych narzędzi pracy. No i polecam w szczególności. Zobaczmy, jak wyglądają, jak wygląda aplikacja Google Maps.
Działa to wszystko idealnie wręcz. Szybkość jest niesamowita. O, tutaj mieszkam, gdzie Pineska, Wrocław. Osiedle wybudowane na kształcie orła niemieckiego. Wczytuje się przepięknie. Hala stulecia, pięknie restaurowana. Polecam, piękne miejsce. Wrocław z lotu ptaka. Szybkość jest niesamowita, jest to coś pięknego. Wiele też zależy oczywiście od łącza. Ja mam tutaj na Wi-Fi mam sześć megabitów, więc działa to dosyć sprawnie. Pewnie na wolniejszych łączach będzie gorzej. Tu mamy e, kilka widoków. Klasyczny, klasyczny Google Maps, satelitarny, moja ulubiona hybryda, czyli klasyczny i satelitarny, i nowy widok, e, chyba nowy widok terenu. Wideo. Prosty program do oglądania filmów. No nie, nie ma tu nic wielkiego, nie jest to jakoś super dopracowane. Zgrałem tylko jeden film. Um, Kilka ikon, klikamy na ikonę, i proste informacje. No nie jest to jakieś, jakoś specjalnie dopracowane, ale z drugiej strony nie jest też źle. Tu akurat mam... Oglądałem przed chwilą film Nocturne Vincenta Laforeta, który właśnie nakręcił go e, najnowszymi Canonami. Tak, ten film powstał właśnie aparatami fotograficznymi. Jakość jest piorunująca. Ekran jest genialny. Aż chce się to oglądać. Nie wiem, co to sprawia, że wolę to obejrzeć tutaj niż na swoim MacBooku. Ale o tym będę jeszcze mówić. Opcje widoku identyczne jak na YouTube czy na, na portalach. Zobaczmy, jak wygląda YouTube. Wyszukiwałem tu akurat y, filmy z Canona siedem D, lustrzanki, która kręci piękne filmy niesamowitej jakości. Tak to mniej więcej wygląda. Zobaczmy, jak wygląda widok samego filmu. W zasadzie tak samo jak wszędzie na iPadzie. Lista utworów, opis, wyszukiwarka. Wszystko działa tu sprawnie, szybko. Nie mam do tego większych uwag.
Zobaczmy, jak wygląda App Store, do którego już w przeciwieństwie do iTunesa mamy dostęp. Widok lekko zmieniony w stosunku do, do widoku na iPhone'ie. Tutaj, jak widać, piękna galeria, niczym z iTunesa. Poniżej polecane aplikacje. W ten sposób można to przeglądać. Można zobaczyć też wszystko. Zobaczmy, jak wyglądają najbardziej popularne aplikacje. Podział na dwie kolumny. No, pobierzemy sobie to. Widok klasyczny. No i oczywiście muszę pobrać swoje, podać swoje hasło. Widok kategorii i update'y.